Jeśli języki obce są mi potrzebne, to się ich uczę. Jeśli mi nie są potrzebne, to się ich nie uczę. Kiedyś popełniłem błąd. Przyszedłem do pierwszej klasy liceum i założyłem, że będę dobry z francuskiego, bo ja już super tak mówię po angielsku, to teraz nauczę się francuskiego, żeby mieć dobre oceny. Pewnie mam talent do języków obcych, bo tak fajnie mówię po angielsku. Okazuje się, że bzdura, wcale nie mam talentu. Przez pierwszy miesiąc nauki francuskiego jeszcze się uczyłem w miarę piątkowo. Przez drugi miesiąc już była pierwsza kartkówka, to dostałem czwórkę, potem dostałem trójkę na koniec pierwszego semestru, a w trzeciej klasie liceum pani dała mi trójkę tylko dlatego, że mnie lubiła, bo byłem fajną osobą. I zawsze, zawsze miałem coś takiego w sobie, że nauczyciele bardzo mnie lubili, ale nie do końca chciałem się uczyć. I tylko dlatego dostałem tą trójkę. W drugiej klasie byłem zagrożony z francuskiego. No bo co? Bo założyłem, że się nauczę francuskiego, ale po co tak naprawdę mi był ten francuski, skoro umiałem się płynnie komunikować po angielsku? Nawet byłem raz we Francji i kupiłem sobie bułkę, mówiąc po angielsku. Powiedziałem one please, bo byłem młody wtedy jeszcze, to było w podstawówce. I powiedziałem po prostu one please. I gdybyś chciał cokolwiek kupić w sklepie za granicą, to właśnie nauczyłeś się jednego zwrotu, który załatwi ci wszystko na tej planecie. Wystarczy, że połączysz to z ruchem jednego palca. One please. I tyle. That's it. I tyle. Więc próbowałem się nauczyć francuskiego, żeby mieć fajne oceny, ale to nie do końca jest dobrą motywacją. Bo same oceny tak naprawdę nie były mi potrzebne. Poza tym wyszedłem ze szkoły i tak jak w trzeciej klasie jeszcze coś tam umiałem po francusku, to teraz nic, uczę się od nowa. Uczę się od nowa, ponieważ teraz chcę uczyć innych ludzi, jak mówić po francusku i chcę sobie pojechać do Francji. I to już jest moja motywacja. Ja chcę pojechać do Francji. Ja chcę nauczyć innych ludzi francuskiego, więc najpierw nauczę się sam. To jest moja motywacja. A dopóki miałem motywację pod tytułem chcę dostać piątkę, albo miałem motywację powinienem znać dwa języki, bo będzie mi łatwiej dostać pracę, to tak naprawdę to nie było to. Bo cel nauki języków powinien być twój. Jeśli będzie twój, będziesz się uczył. Jeśli nie będzie twój, to twoja motywacja będzie wyglądać tak, jak wyglądać. Po prostu napiszesz kartkówkę, zapomnisz te słówka, napiszesz drugą kartkówkę, zapomnisz drugie słówka, albo w ogóle nauczysz się tylko na tyle, żeby zdać egzamin i dostać wpis do CV. Potem pokażesz pracodawcy CV, on cię wyśle do pracy z ludźmi z zagranicy, a ty wtedy zauważysz, że tak naprawdę mam wpis na CV, ale nic nie umiem, bo nie miałem motywacji się uczyć. Miałem motywację mieć wpis na CV, więc mam wpis, ale trzeba teraz wysłać zamówienie, trzeba wysłać maila po angielsku. I okazuje się, że dopiero wtedy, gdy wpadniesz w ten kontekst używania języka, to wtedy się będziesz uczyć dużo szybciej, bo to jest kolejna metoda nauki języków obcych dużo, dużo szybciej, jeśli ty będziesz korzystać z tego języka. Więc tak naprawdę, jeśli chcesz mieć swoją motywację, to pierwsze pytanie, jakie musisz sobie zadać, to gdzie będziesz korzystał z tego języka? Czy w ogóle będziesz korzystał z tego języka? Ja w liceum nie korzystałem z francuskiego.
Nie używałem go. Nie był mi potrzebny. Z nikim nie zamieniłem słowa po francusku poza lekcją. Nie przeczytałem ani jednego słowa w żadnej publikacji po francusku. Więc po co mi był ten język? Jeśli nie masz intencji używania języka, to jest ci niepotrzebny. Jeśli jest ci niepotrzebny, to się nie uczysz. Więc zastanów się, po co tak naprawdę chcesz mieć ten język. Po co chcesz z niego korzystać? W jakich kontekstach? Co będziesz mówić w tym języku? Ten klub będzie opierał się na języku angielskim i dowiesz się, że language to znaczy język, że motivation to jest motywacja i będziesz miał jej bardzo, bardzo dużo, że będziesz szybciej learning, bo zwiększą motivation i cały klub będzie bardzo cool i będziesz się w niego gapił jak w dobre movie i potem widzisz, już się nauczyłeś czegoś praktycznego, bo będziesz wiedział, że jeśli chcesz coś kupić, to wystarczy one please i to wszystko you should know. Natomiast motywacja jest ci potrzebna do nauki każdego języka obcego, więc jeśli chcesz się nauczyć niemieckiego, albo francuskiego, albo hiszpańskiego, albo swahili, albo esperanto, to zasady są te same. Gdzie będziesz używać tego języka? Po co jest ci potrzebny? Niech ten cel, który masz, będzie twój. Wtedy to będzie jakoś hulać, wtedy będziesz się uczyć, ponieważ masz w swojej głowie kontekst, gdzie będziesz używać tego języka.
A propos tego, co mówiłeś, a propos dzieci, w jaki sposób dzieci się uczą języka. Dzieci też nie mają, tak naprawdę nikt nie mówi im, w jaki sposób mają się tego nauczyć. One po prostu cały czas są w otoczeniu języka mówionego. Non stop ktoś mówi, zwraca się do dziecka, ludzie zwracają się do siebie i dziecko cały czas jest w tak zwanym środowisku języka mówionego. I w momencie, w którym ono jest zanurzone w tym języku, to na początku jest to pewien chaos, nie rozumie poszczególnych słów, zwrotów, tego, co się dzieje. Jedyne to, co rozumie, to są gesty, to sytuacje, to osoby, które uczestniczą i które wypowiadają pewne słowa. I później z czasem dziecko zaczyna kojarzyć to, co się dzieje, z pewnym słowem, czyli jeśli matka na przykład zwraca się do dziecka po imieniu, to ono w pewnym momencie zauważa, że ten dźwięk, który wydaje matka, tak naprawdę przynależy do niego. I w ten sposób, w sposób totalnie taki kontekstowy, sytuacyjny, kojarzy słowa z sytuacjami, z tym, co się dzieje. I w ten sposób później nabiera pewną taką podstawową bazę słów, a później już uczy się nimi posługiwać.
I ta baza będzie się cały czas poszerzała, poszerzała, aż wreszcie będzie mogło się komunikować. Ale tak naprawdę nikt nie uczy dzieci, w jaki sposób one mają się uczyć. One same to odkrywają, same się tego uczą. I to, co jest bardzo ważne, co można wyciągnąć, taką strategię, którą można wyciągnąć z tego, w jaki sposób dzieci uczą się mówić w danym języku, to jest to, że są w bogatym, stymulującym środowisku językowym. I też w momencie, w którym ty chcesz nauczyć się danego języka, bądź chcesz nauczyć się jakiejkolwiek danej umiejętności, to to, co potrzebne jest tobie, to właśnie takie bogate środowisko, w którym ty będziesz mógł jednocześnie słuchać na przykład w danym obcym języku, będziesz mógł mówić, będziesz mógł czytać, będziesz sobie tłumaczył, będziesz nawet myśleć. Im bardziej ono będzie bogate, tym szybciej mózg jest stymulowany, tym bardziej jest to intensywne. Dlatego jak to jest, że ludzie właśnie uczą się języka przez wiele, wiele lat i na przykład nie są w stanie przełamać tej bariery językowej, którą niektórzy mają, a na przykład pojadą za granicę i łapią wszystko bardzo szybko. Bardzo szybko osłuchują się z językiem, bardzo szybko zaczynają mówić albo pokazywać po prostu, ale zaczynają działać. Dlaczego? Ponieważ za granicą właśnie jest to bogate środowisko. Wszyscy mówią w obcym języku, włączasz telewizję i są programy w danym języku, włączasz radio i cały czas mówią. Jest cały czas zanurzenie w środowisku językowym i to jest niezwykle istotne, żeby w momencie, w którym chcesz nauczyć się języka, stworzyć sobie takie środowisko. O tym jeszcze będę mówiła. Jednak to jest przede wszystkim takie kluczowe właśnie i dla czytania, i dla uczenia się, i właśnie przede wszystkim dla mówienia, dla rozumienia danego języka, żebyś mógł być cały czas w kontakcie z nim, a nie tylko 2 razy w tygodniu, 2 godziny na przykład, tylko stworzyć sobie je jak maksymalnie najbardziej bogate. I
Kurczę, to jak sobie stworzyć? To ja mam problem.
jak sobie stworzyć, powiem jeszcze wymyślimy. Tak,
Będziemy planować dla siebie. To jest najfajniejsze.
każdy dla siebie będzie mógł sobie zaplanować, w jaki sposób to zrobić.
Mhm.
Ale to też będzie zależało od celu. Bo jeśli czyimś celem jest na przykład mówienie w obcym języku, to będzie troszeczkę inaczej kształtował to środowisko niż ktoś, czyim celem jest na przykład czytanie, tłumaczenie, bardziej pod tym kątem.
Aha. Aha.
Mówiąc o języku w ogóle, o nauce języka w ogóle, mamy tak naprawdę bardzo wiele różnych poziomów tego języka. Bo możemy mówić o rozumieniu, możemy mówić o mówieniu, możemy mówić o czytaniu, możemy mówić o tłumaczeniu. Na wielu różnych poziomach można to rozpatrywać. Zazwyczaj wrzucamy to wszystko do jednego wielkiego worka uczę się języka obcego. Jednak to jest zbyt ogólne, żeby móc to ogarnąć, dlatego też niewielu ludziom to tak do końca wychodzi. To warto się skupić na tym, co chcesz, po co ci to jest, w kontekście po co ci to jest, ale na zasadzie co dokładnie chcesz. Czy chcesz mówić, czy chcesz rozumieć, czy chcesz czytać.
W tych kontekstach.
Dalszą część klubu będziemy prowadzić w ten sposób, że ja będę tłumaczył po angielsku to, co Kasia mówi po polsku. Co też jest jakąś metodą dla ciebie, żebyś mógł wchłonąć na takim fajnym poziomie więcej języka angielskiego, ponieważ gdy ty będziesz świadomie słuchać Kasi, to jednak będziesz bardziej oswajać się z językiem mówionym po angielsku. I czasami to jest bardzo ważne, szczególnie jeśli w szkole uczysz się bardziej na piśmie, bardziej tam kartkóweczka i te sprawy, to jednak trochę takiego mówienia przez półtorej godziny bardzo ci dobrze zrobi.
Poza tym jest to jeden ze sposobów na uczenie się podświadome.
Besides, it's a very good way to learn subconsciously.
Bo ty, koncentrując się na tym, co ja mówię, jednocześnie za chwilę przestaniesz słuchać tego, co mówi Rafał.
Because concentrating on what I say, you will stop concentrating on what Rafał is saying.
I to pozwoli twojej podświadomości przyjmować to, co mówi Rafał, całkowicie nieświadomie.
And this will allow your subconscious to get automatically all that Rafał says.
I może na początku jeszcze to jest troszeczkę dziwne, ale za chwilę już wszyscy poczują się z tym całkowicie komfortowo.
And it might be a little bit awkward at first, but in a minute everyone will feel really comfortable with it.